Cholera. No cześć. Grabarz śpiewał kiedyś, że każdy nowy dzień rodzi nowe oświadczenia. Przepraszam, e, paranoję. Ale w tym przypadku chyba możemy traktować to jako synonimy. Tym razem tylko dwadzieścia cztery godziny, niecałe dwadzieścia cztery godziny musiałem czekać, aby znalazł się kolejny materiał do skomentowania. Zrobiła się wczoraj całkiem duża jak na piłkę ręczną burza medialna wokół wiadomych wydarzeń, więc trzeba było w klubie uruchomić strażaka od oświadczeń. Dzielnie pracował całą noc, tylko nie jestem pewien, czy nie pomylił się i nie podłączył się do hydrantu z benzyną. W każdym razie na pewno nie z wodą. Szanowni Państwo, proszę o zapięcie pasów, bo ha, na zakrętach może bujać. Zaczynamy. W odniesieniu do oświadczenia trenera Larsa Walthera zamieszczonym na T V P Sport przedstawiamy stanowisko Klubu Sportowego Piłki Ręcznej Azoty Puławy Spółka Akcyjna. Trener Lars Walther w swoim oświadczeniu pominął i bardzo niesprawiedliwie ocenił decyzje i działania klubu w okresie swojej choroby. Tutaj tylko mały wtręt. Niestety nie tylko na T V P Sport. Ta informacja przebiła się do największych duńskich, a nawet światowych mediów zajmujących się piłką ręczną. I teraz dalej. Klub, podejmując decyzję o rozwiązaniu umowy, nie chciał dodatkowo przenosić relacji z trenerem na forum publiczne. Dlatego ograniczył się jedynie do krótkiego komunikatu. Jednak po opublikowaniu oświadczenia pana Larsa Walthera klub musi zareagować na nieobiektywne wypowiedzi. Tłumacząc z oświadczeniowego na nasze. Klub liczył, że pan Lars Walther będzie milczał, spakuje się, wyjedzie do Danii i będzie łowił ryby. Mając na uwadze sytuację drużyny, stan pandemii w Polsce i stan zdrowia pana Larsa Walthera, klub proponował polubowne skrócenie umowy w celu umożliwienia mu kontynuowania leczenia i rehabilitacji w ojczystym kraju. Pan Lars Walther odmówił jednak prowadzenia rozmów w sprawie ugodowego rozwiązania. Wszystkie informacje w tej sprawie były przekazywane jego menedżerowi lub bezpośrednio trenerowi. Fuh. No i tutaj już zaczynamy lekko brodzić w oparach absurdu. Bo o sytuacji drużyny mówiłem dużo wczoraj, więc nie będę się powtarzał. Nie wiem, co w tej sytuacji zmienia stan pandemii. Gdyby jej nie było, to daliby trenerowi pracować?
Czy co? Stan zdrowia oczywiście oceniony przez klub jednostronnie, bo sam trener w swoim oświadczeniu stwierdził, że był gotowy do powrotu do pracy. Ale wspaniałomyślnie i opiekuńczą ręką klub zaproponował. Panie Larsie, co pan się będziesz przemęczał? Weź pan jedź do domu, a my po prostu nie będziemy robić problemów. I nie uwierzycie, ale dorosły człowiek, czujący się na siłach, odmówił tej jakże szlachetnej pomocy. Jest trenerem i chciał pracować. I jeszcze słówko o przepływie informacji. Właściwie w tym komunikacie klub nie wspomina, kiedy te informacje były przekazywane i nie wiemy tak naprawdę, czy działo się to już po wyjściu ze szpitala trenera Walthera, po prostu mu zakomunikowano, ej stary, sorry, czy było to na bieżąco. Jedziemy dalej. W czasie choroby pana Larsa Walthera do opieki nad trenerem został oddelegowany dyrektor sportowy Marcin Kurowski, który został upoważniony do udzielania mu wszelakiej pomocy w każdej sprawie. W czasie, gdy okazało się, że niezbędna jest hospitalizacja, a jest problem z przyjęciem chorego do szpitala, udało się ustalić klubowi takie miejsce w jednej z lubelskich placówek. Marcin Kurowski kontaktował się z panią doktor, która opiekowała się Larsem Waltherem w czasie jego leczenia w Puławach w sprawie znalezienia miejsca w szpitalu. Sam zaproponował zawiezienie trenera do Lublina oraz przywiezienie go do Puław po wypisaniu ze szpitala. Ale pan Lars Walther odmówił i ostatecznie przyjął inną propozycję. Tutaj, tutaj już muszę ostrożnie, głównie z powodu uniknięcia pójścia pierdzieć w pasiak. Mamy tu słowo przeciwko słowu. Każdy z was, nas, ma prawo do, do własnej interpretacji. Tak samo jak i trener mógł posłużyć się skrótem myślowym i po prostu według niego uznać, mieć na myśli to, że według niego ta pomoc była po prostu niewystarczająca. Ale tutaj tak naprawdę jedna sprawa przyciąga moją uwagę najmocniej. Pan Lars Walther odmówił i ostatecznie przyjął inną propozycję. Nasuwa się pytanie, a może właściwie nawet dwa. Po pierwsze, jak długo musiało to trwać, skoro Duńczyk w Polsce w stanie pandemii zdołał sobie zorganizować alternatywę? Lub po drugie, jak małe zaufanie do tego, co może mu zaoferować klub, musiał mieć Lars Walther, skoro tej alternatywy szukał. Z tym Was zostawiam. Pan Lars Walther upoważnił Marcina Kurowskiego do otrzymywania informacji o swoim stanie zdrowia.
W oparciu o to upoważnienie dyrektor wielokrotnie rozmawiał z lekarzem na oddziale, którego przebywał trener, i klub miał wiedzę o chorobie pana Larsa Walthera. Okej, tutaj jak wyżej, słowo przeciwko słowu, daję to każdemu pod rozwagę. Sam pan Walther przyznał, że jego choroba jest poważna. Po takiej chorobie, po opuszczeniu szpitala, zasadne jest kontynuowanie leczenia i rehabilitacja. Ostatecznie nie wiemy, z jakiego powodu trener się jej nie poddał. I tutaj wracamy do karuzeli. Kręcimy się. Oczywistym jest, że zapalenie płuc, a już zwłaszcza to w następstwie COVID dziewiętnaście, to jest poważna choroba. Jednak w jaki sposób praca jako trener miałaby uniemożliwiać ewentualną rehabilitację? Tego nie wiemy. Przypominam sobie trenerów starszej daty w Puławach. Oni raczej energią na treningach nie tryskali. Problemy zdrowotne każdy z nich jakieś tam większe lub mniejsze miał, a jednak niektórzy osiągali niezłe wyniki. Nie wiem, widzę Ryszard Skutnik. Serdecznie pozdrawiam, panie Ryśku. Czemu więc trener Walther tej rehabilitacji się nie poddał? No, może dlatego, że po prostu czuł się dostatecznie dobrze, żeby się jej nie poddawać. To jest chyba mimo wszystko wciąż jego decyzja, a nie oceny klubu, czy to dobrze, czy to źle. Rozpędzamy się. Uwaga, będzie mocno. Pragniemy podkreślić, iż dyrektor sportowy utrzymywał też stały kontakt telefoniczny z panem Larsem Waltherem, co wynika z przedłożonej przez niego dokumentacji telefonicznej i es em esowej. No i niestety, już w trakcie szykowania tego materiału Klub Sportowy Piłki Ręcznej Azoty Puławy Spółka Akcyjna był łaskaw poczęstować nas tą dokumentacją, właściwie zapisem tej dokumentacji telefonicznej i es em esowej. Bareja przewraca się w grobie. A ja? Ja chciałem tylko serdecznie i szczerze pozdrowić pana Marcina Kurowskiego, bo to jest naprawdę fajny facet. Uwaga. Praca trenera jest niezwykle stresująca, ciężka, wymagająca dalekich wyjazdów. Po poważnej chorobie, która niewątpliwie znacznie osłabiła jego odporność, kontynuowanie pracy, zwłaszcza w okresie pandemii, mogłoby narazić pana Larsa Walthera na poważne komplikacje. Klub nie miał innego wyjścia. Nie mógł pozwolić na dopuszczenie do narażenia zdrowia trenera, które również w konsekwencji miałoby poważne skutki dla drużyny klubu w decydującej fazie rozgrywek.
Czujecie to? Czujecie? Ja już naprawdę nie wiem, czy to jest bardziej BAREJA, czy science fiction.
No, no ludzie kochani.
Niewątpliwie osłabiła jego odporność. Niewątpliwie. Ta jakże wartościowa opinia gremium profesorów medycyny przy klubie nie może się mylić. Praca trenera jest ciężka, stresująca, do tego te dalekie wyjazdy. Ajdź! Klub nie miał wyjścia. Jestem dla nich pełen współczucia. Oni naprawdę nie mieli wyjścia. No nie mogli pozwolić na narażanie zdrowia trenera, tak? Więc podsumujmy. Narażaniem zdrowia trenera Walthera byłoby stresowanie go, dopuszczenie do ciężkiej pracy i zmuszanie do dalekich wyjazdów, tak? Więc co w zamian mu zafundowano? Zwolnienie z pracy. Absolutnie niestresowa sytuacja, proszę się nie denerwować. Wyprowadzkę, jak wszyscy wiemy, leciutka robota. I powrót do Danii, a jak wiemy, to jest tutaj zaraz za Radomiem. Jakżeż wspaniałomyślnie. Jakżeż wspaniałomyślnie. W klubie humor gituwa, możemy jechać dalej. Teraz już trochę z górki. Pozyskanie trenera Roberta Lisa na stanowisko głównego trenera, koordynatora sztabu szkoleniowego pierwszego zespołu wynikało z konieczności zapewnienia drużynie pełnej obsady trenerskiej, tak aby możliwe było osiągnięcie chociaż jednego celu sportowego postawionego przed drużyną. Trener Lars Walther nie przekazał również w swoim komunikacie pełnej informacji o wszystkich powodach, które zmusiły klub do rozwiązania umowy. Wszyscy wiemy, że w tym sezonie nie zostały zrealizowane cele, na jakie liczyliśmy, gdyż drużyna przegrała ćwierćfinał Pucharu Polski, nie awansowała do fazy grupowej rozgrywek E H F, przegrała kluczowe mecze w P G N I G Superlidze. Drugie miejsce w lidze w tym momencie jest efektem mniejszej liczby rozegranych spotkań przez Orlen Wisłę Płock. Co do celów sportowych, to ja już dużo o tym powiedziałem wczoraj. Jakby ktoś chciał posłuchać, to zapraszam do, do poprzedniego komentarza. Natomiast to stanowisko <laughs> trenera, koordynatora sztabu szkoleniowego to mnie niezmiernie cieszy do teraz i śmieszy. I śmieszy. Swoją drogą, naprawdę na miejscu Michała Skórskiego poczułbym się co najmniej dziwnie w tej sytuacji. W konsekwencji, po konsultacjach prawnych wobec odmowy woli prowadzenia rozmów przez trenera, klub był zmuszony podjąć trudną decyzję i prowadzić takie działania, jak opisane. Nie można jednak zarzucać klubowi braku woli i komunikacji.
Ale to nie do mnie tak. Do mnie nie.
Tutaj też, tak jak już zaznaczyłem wczoraj. Ważne, że wszystko zgodnie z kontraktami i, i tak, i tak dalej, i t p, i t d, wiadomo. Klub był zmuszony, choć decyzja była trudna, ale nie można zarzucać klubowi braku woli i komunikacji. To, jak widzimy, każdy traktuje nieco po swojemu. Reasumując. Grupa Azoty, czy za taką reklamę rokrocznie płacicie tak duże pieniądze? Miasto Puławy oczywiście zasługuje na tą drużynę. Już niedługo nowa hala, miejmy nadzieję, że wszyscy będziemy mogli się w niej spotkać. Ale zasługuje na drużynę, która będzie działała dobrze nie tylko na kanwie sportowej, ale też instytucjonalnej. Koszulka, ta koszulka z lat dziewięćdziesiątych to nie jest przypadek. To jest taki trochę Hummel, trochę Polsport, a trochę nie wiadomo co. Pozdrawiam serdecznie.